W dzisiejszym odcinku jemy sześć obiadów, dlatego że ostatnio bardzo mało jemy na odcinkach. I będziemy to robić losując średnie sztućce, duże sztućce
I małe sztućce. O takie, właśnie takie. Wspaniałe, co?
No, więc my będziemy teraz losować, a ty zostaw łapkę oraz suba, bo odcinki są codziennie o osiemnastej i wiadomo, że z subskrypcją nie przegapisz żadnego, a przegapienie każdego odcinka to jest totalna klapa.
Jeść, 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 jeść!
Jeść, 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 jeść! Jeść, jeść, jeść.
Dobra, losujemy.
<laughs> Uwaga! O kurde. O kurde.
O!
No nie, czemu ja mam najmniejsze, a jestem głodny?
O!
Chyba że to będzie coś obrzydliwego.
Czyli no...
Jeść, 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 jeść!
Ej, to jest ciepłe, czujecie?
Nie, bo ja mam tak mało, że nic nie czuć i co to jest za porcja dla psa?
O, nice.
Ale zazdro no.
Dobry.
No!
O, to jest.
Kurde. To było gorące, no.
Dobre.
Spaghetti bolognese. Trzeba kręcić.
O nie, to są krótkie kluski. <laughs> Nie, to akurat bym chciał mieć co najmniej średnie albo duże, bo to jest bardzo dobra potrawa na początek.
No jest bardzo dobre. I myślę, że to jest taka odpowiednia porcja. Tam to jest akurat za dużo.
Nie, to jest idealnie.
Nie, no to jest dużo.
No jak?
To? Ja normalnie taką jem porcję. Pewnie Ernest też w domu, jak jest
Mhm.
Ja myślę, że tutaj wszystko pasuje do ak-
spaghetti.
Ja myślę, że jakbym był...
Łukasza akurat. I sztućce, i porcja.
Mhm.
Stary, ja się ciekawię, kiedy dacie te duże widelce.
Ja już zjadłem wszystko i muszę teraz patrzeć, jak wy sobie jecie to smakowite spaghetti.
Mhm.
No i co ja mam robić w tym czasie niby?
Patrzeć jak jem.
Patrzeć, jakie ma.
Ej, bez kitu, no bo jak ty żresz takie porcje, to jak jesz normalnym widelcem, to dla ciebie to tak jakbyś jadł takim po prostu.
Bo ja mam większą porcję. Mhm.
Wtedy jesz to przez godzinę, a jak takim jesz, to to jest dla ciebie w końcu naturalne.
Dobrze, ja skończyłem. Dziękuję bardzo.
Gdzie?
Ostatnia kluska.
Co to?
Już nie mam. Dobra, to poczekajmy na kolejne potrawy.
Ale farciarz.
Jestem ciekawy, ile to będzie trwało.
Mm. Dziękuję, podziękujcie e, kucharzowi, naprawdę rewelacja.
Ten nawet noża nie użył, a w sumie to jest makaron przecież.
Zipek, dziękujemy bardzo za dobre przygotowanie spaghetti.
Ja też dziękuję. To koniec.
Nie wiem, ile siedziałeś w kuchni, żeby to zrobić, Zipek, naprawdę. Takie dobre wyszło. Chciałem teraz chociaż średnie wylosować, bo jestem głodny.
Ja bym chciał duże.
Ja bym chciał pierwszy raz jakby uraczyć się tą chwilą i pierwszy wylosować. Mogę?
No dawaj, no dawaj.
No losuj, Maciek, dawaj, po prostu klikaj.
Dobra. O!
A!
Jest!
Masz duży, ja mam mały, a Maciek średni.
Znowu.
Więc tak, popatrzcie, co tutaj mamy. O, jest to śledź!
Ale śledziki!
Miam.
Zobaczmy moje. O, nice!
O!
Dobre, dobre.
O, chłopaki, nie no to jest żart, no ale adekwatne do sztuki.
Okej. Jak tym się je? Co jest?
Ale Ernest takie wielkie w ogóle ma.
Okay, no gigantyczne śledzie.
Jestem za tym, żeby tak jeść przy stole. Normalnie obiady...
Hmm. Ciekawe.
Minusowy punkt.
Płakać mi się zachciało, Ernest. To źle świadczy o mnie, płakać mi się jak zabrałeś to.
No, mi też.
Łzy mi napłynęły do oczu, serio.
Mi też się smutno zrobiło. I widzom, widzom też się zrobiło smutno, że to zrobiłeś Łukaszowi.
Co jest? Ja się źle czuję z tym, że mi się smutno zrobiło, bo to świadczy o tym, że ja na...
Stary. To teraz patrz, ja się podzielę z tobą. Trzymaj.
Dobra, Łukasz.
Dziękuję bardzo, Boże.
W takim razie, skoro wszyscy mówią, że ci jest smutno i żeby jakoś złagodzić tę sytuację,
Zamknij japę, już dostałem, już nie będziesz rapował sytuacji.
chciałem ci powiedzieć, Łukasz, że mam to w dupie.
Spodziewałem się tej reakcji, przepraszam, ale mam tam kolegę, mam tego, o.
Tego, tego, tamtego.
Tak, i on mi dał taki piękny kawałek, ukrójmy sobie, o. Ej, to dobrze kroi w ogóle. Mmm, oj, bardzo dobre, dziękuję Maciek, uratowałeś. Serio, czuję się źle z tym, że mi się zachciało płakać, kiedy ktoś mi jedzenie zabrał. To źle świadczy już o tym, że jem za dużo chyba.
Już zjedliśmy w ogóle w tym czasie, bo gadamy sobie, a tutaj żarcie już zniknęło po
Wiem. A, tak, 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 bo my sobie zaczęli.
No panowie, musicie poczekać chwilę, bo właśnie obecnie piecze się kolejne.
prostu.
A.
Dobra, Łukasz, obstawiaj, co jest pod którym przyciskiem?
Tutaj będzie duży, tutaj będzie mały, tutaj będzie średni.
Tutaj będzie średni.
O!
O, teraz ja.
O!
Jest.
Wszystkie trafione zostały, serio!
Kurna, miałem nadzieję, że jak ty trafiłeś, to chociaż ten będzie
Ja!
Tu powiedzieć duży, tu średni, tu
źle. <laughs>
Nie, duży, mały, średni.
mały. Nie, to jest mały, mały, no.
No.
Wszystko trafione zostało.
Kurde.
A co ja kliknąłem w tym układzie?
Czy ja mam duży? A już te śledzie w sumie trochę się najadłem nimi.
Ej, ale mi to bardzo pasuje.
A ja mam średni, tak? Tak, tak, średni, średni.
Dobra, let's go.
Tutaj mamy małe i mamy małe cake.
O, mój.
Co to jest? Lasagna?
Uuu, ale pyszne.
Lasagna, a ja?
Mm.
Popatrzcie, jak to się kroi.
Co?
Oj!
O!
Ile tego?
Nie no, nie dasz rady tego zjeść.
No nie wygląda źle.
Nie, no to jest na dwa kęsy tym yy, delcem.
Ej, Ernest, one bite w całości, dawaj, próbujemy.
Dobra.
Patrzcie, jaki miniaturowe.
Mm. Mm. Pycha.
Uwaga.
Ale żrycie to, a ja nie mogę tak szybko.
Ernest, jestem z ciebie dumny, serio.
Mhm.
No patrz, jak to mi idzie.
Bo udało nam się... Jestem z nas dumny.
Lasagna w piętnaście sekund. W sensie tutaj jeszcze coś mam. Ale na dwa gryzy zjadłem całą lasagne.
Ja już wiem, po co jest fast food. <laughs> Ten to nóż zgubił na tym talerzu, taki mały jest. <laughs>
A, fuck! Faktycznie, utopił się Titanic.
Mm.
Dawaj, Ernest, kończysz.
No, czekamy na ciebie, Ernest, dawaj. To, że jest tam dziura, to nie upoważnia cię, żebyś nie zjadł całego.
No chłopaki, no.
<laughs> Tyle co nabrał, tyle wypadło.
O Boże.
Wiecie, co jest najgorsze?
Co to jest?
Że to są moje odcinki, więc ja
No myciu. Gadamy o myciu się.
A ja powiedziałem, dobra, teraz myciu.
sam wszystko zawsze myję na odcinkach, sam zostaję na hali dwie godziny i wszystko sprzątam, sam jeżdżę na zakupy, sam przygotowuję wszystkie odcinki i kurna, tak już mi się nie chce, ludzie,
A, no.
Wow.
naprawdę,
Nie no, damy,
Ernest!
jeszcze teraz to myć.
damy ci oklaski, Ernest, damy ci oklaski.
Ernest, poczekaj! Bo chyba zapomniałeś o jednej rzeczy.
No.
Mów prawdę, mów prawdę, mów prawdę, mów prawdę, mów prawdę, mów prawdę, mów prawdę.
<laughs>
A jak jest naprawdę?
Daj oklaski. Jak jest naprawdę, Ernest wszystko robi. Ale patrzcie, żeby nie było. O, trafione!
Ej, ale ja jadłem w poprzedniej duże. Aaaa!
No tak.
Uuu, o!
Wow, obiadek! W końcu jakiś obiad.
I to jest średnia porcja. No, dawno nie jedliśmy.
Dobra. O!
O!
Po całej lasagne mam to zjeść?
Okej, teraz zobaczcie tutaj.
O!
<laughs> Kotlet na dwa strzały.
A wiecie co, no ja się chyba męczyć z tym nie muszę, po prostu zrobię. Aha. Mm.
Ja mam wrażenie, że coś się źle kro... Możesz, cholera jasna.
Czekaj, wymienię ci, co?
Straszny widelec, tak już nawet...
Mmm.
Mój widelec.
Czy wam się nie wydaje, że później już nie pomieścicie niczego?
Ani trochę, nigdy trochę nie miałem jeszcze.
Mm.
Bo jeszcze chyba zostało trochę, nie, Zipek?
Dwie rundy.
Trochę się boimy.
Konkrecik będzie na koniec.
Trochę się boimy jednak, no. Ta mina mówi wszystko.
No.
A będzie jeszcze jakiś kotlet?
Ja współczuję, jak ktoś z nich wylosuje duże teraz.
Nie powiem.
No najbardziej to Ernest, bo Ernest dostał duże i jakby jeszcze raz duże dostał, to już w ogóle był total fatality.
<laughs> No.
To co, może teraz zrobimy jedną rundkę troszkę słabszą i na sam koniec będzie już tak, jak ustaliłem.
Mhm.
O, ciekawe, co to słabsze. Zipek to powiedział, uwaga.
No dobra.
Domagam się nowego widelca w tym momencie.
<laughs> Co się stało?
Bo się złamał, jak kroiłem.
Dawaj, Ernest, dawaj, Ernest, dawaj, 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 dawaj!
Brawo, Ernest, brawo!
Brawo.
Oficjalnie jesteś grubszy o kilka kilo dzisiaj. Brawo!
Panowie, losujemy. Ja mam wrażenie, że już sporo zjedliśmy w ogóle.
Małe, średnie, duże obstawiam.
Które to, że małe?
Małe, średnie, duże po kolei.
Jest!
O!
Wiedziałem!
O Jezu!
O! <laughs> Mało, co?
O, nie. <laughs> No.
Mało jadłeś, mało jadłeś, nie kończyłeś, surówkę schowałeś.
Pożyw się, Maciek.
Tak.
Ja nie mogę, nie chcę.
Dobra, co mamy?
Duże?
To ma być duże?
O, to jest...
No prosiliście mnie.
To są jaja jakieś, serio.
Maciek trafia pierwszy raz duże i je tak malutko.
Ty miałeś wielkiego kotleta, miałeś lasagne, ja miałem trzy porcje spaghetti, Maciek dostał trzy pierogi.
No i dobrze.
No ale masz ty mniej.
To jest skandal.
Nie! No nie, to jest skandal!
Ja nie jem.
To jest skandal!
Ja nie jem.
Strajkuję razem, strajkujemy, nie.
Ja nie będę jadł. Strajkujemy. Strajkujemy.
Nie ma, nie ma, strajk, strajk.
Maciek musi zjeść wszystkie pierogi.
Tak.
Niedobre są.
Słucham!
O nie, sam lepił dnie i noce.
<laughs>
Nie!
E, e, e!
Nie!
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 Do gęby pakuj to!
O, ale stres był przez chwilę.
Czemu mówisz po chińsku?
Ja nie wiem!
<laughs>
Zobaczysz w następnym daniu!
Panowie, czas degustować jednak, no dobra, Zipek, postarałeś się, więc tylko...
O, co?
No nie, nie wierzę w to, ale hańba.
Dlaczego?
I to wypluł do czystego śmietnika bez worka.
Ja tylko z góry powiem, że ogólnie nigdy nie jem obiadów na słodko. Nigdy nie jadłem, bo nie lubię. Pyszne, pyszne.
Ale to nie jest na słodko.
Ciasto rewela...
To nie jest na słodko.
Co to jest?
To jest z mięsem i z jagodami.
Co?
Nie, nie jedliście nigdy
Mmm, ale dobre.
Ja nie jem.
pierogów z mięsem i z jagodami?
Nie.
Myślałem, że wam posmakuje. No dobra, to nie jedzcie.
Ej, nie, nie, nie jest złe, serio. Jest niezłe, Zipek.
Paskudztwo.
Serio?
Dziękuję. Mhm. Serio, jest dużo lepsze niż myślałem.
Ty chamie!
Nie, naprawdę jest niedobre.
Ty chamie!
Ale jest, nie jest złe?
Nie, no bo ja poważnie mówię.
Jest, jest pyszne, Zipek. Boże, teraz dopiero poczułem. Matko jedyna, jakie jest... Dajcie więcej.
Jak ci smakowało?
Chuj.
Ciekawe.
O!
Wiedziałem, że mi to
<laughs>
<laughs>
Bo Zipek wam to powiedział i wiedziałem, że
No!
Ja?
który...
Kiedy?
Tak, na ucho!
Kiedy? W którym momencie?
Na ucho wam!
Jak?
No, tak.
Nie, nie.
Ja, dlatego, że powiedziałem w poprzedniej rundzie, że jest chujowe.
Mi Zipek powiedział, że dziękuję, że pierogi, że mnie docenił.
Nie, mi, mi Zipek powiedział dzięki, mordo.
Że...
Nie.
Tak.
No, na ucho, no.
Następne będzie, słyszałem.
To będzie następne.
Słyszałem, powiedziałeś, następne będzie i do końca nie usłyszałem.
No, powiedział.
Nie powiedział następny będzie.
Be, powiedziałeś.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Które jest twoje? Bo ja już nie wiem. Bo nie nacisnąłeś.
No zielony.
Ale ja wiedziałem, że to jest małe.
Naciśnij, które jest twoje.
No to.
Duże. <laughs>
<laughs> Co mamy?
Wow!
O!
Ej, to jest duże.
A to wygląda dobrze. O!
<laughs> Dobrze!
O!
Dobrze macie, w końcu!
No pieróg to nie jest, więc może to będzie smakować. Kurczak z rożna.
O, o kurde, ale zwierzak.
No Maciek, to może my przejdziemy do nas, a tobie damy trochę czasu.
Oj, oj, oj.
Erneście, trochę degustacji na sam początek może.
<laughs> Ja pasuję, bo okazało się, że jak zeżarłem wcześniej tyle, to po prostu już nie jestem w stanie nic zjeść, zupełnie. I najprawdopodobniej do jutra już nie będę jadł nic w ogóle.
Ej, to jest tak dobre.
A, czyli ja dostaję punkt, bo nie mam na talerzu. Razem z kośćmi zjadłem. Jak ci idzie, Maciek?
Pychota.
Użyj noża, stary. Co to za challenge? To jest challenge jedzenia sztućcami.
On ciągle używa noża.
Ale w sensie widelec.
Dobra.
To jest challenge jedzenia dużymi sztućcami i na tym to polega.
No i po co?
To jest cały kawałek, który macie w jakimś żarciu, który zamawiacie makaron z kurczakiem i płacicie za to trzy dychy i macie tyle kurczaka w tym.
Mam nadzieję, widzowie, że mi wybaczycie, ale nie dam rady zjeść całego tego kurczaka. Postaram się jak...
No jak nie?
Nie chwal dnia przed zachodem słońca, Macieju.
Właśnie.
Wiesz co, ja sobie go zapakuję do domu po prostu na później. Nie wiem.
Ej, nie można jeść poza halą.
Eee.
Maciek, nie można poza halą jeść.
O fuck.
Nie można.
Jemy tylko na hali na odcinkach.
Nie no, żartuję oczywiście.
Przecież, przecież podpisałeś kontrakt z T-Corpem. A Łukaszowi się udało.
Ja mam... Ja mam punkcik.
Mi średnio.
No ej, stary, masz kontrakt z T-Corpem.
Maciek, co? Stary, ja go wymyślałem, więc mam inny.
Eee. To jest T-Corp.
<laughs> Ja jestem T-Corp.
To nie.
Nie no, Zipek rewelacyjnie upiekł tego kurczaka, naprawdę.
To nie ja go robiłem, to jest ze sklepu.
<laughs> No ci nie uratuje, a to ostatnie jedzenie w ogóle jest.
To jest ostatnie, nie musisz się
Wiesz co, Zipek?
Nie, o nie.
podlizywać.
Łap to, stary! Nie, już nie dam rady, po prostu dajcie mi spokój.
Jak nie? A co ty zjadłeś w ogóle?
<laughs> To twoje wypowiadanie się też w tym momencie.
No dobra, stary. Przecież to jest z plastiku, każdy to widzi.
Twoje wypowiadanie się jest nieadekwatne do całej sytuacji. Zobacz, co ty masz tutaj, a zobacz, co ja mam tutaj.
Stary, obejrzyj sobie ten odcinek, jak będzie na kanale i przemyśl swoje słowa, które teraz powiedziałeś.
Ej, właśnie to i to jest kurczak, i to jest kurczak, macie to samo. Kurczak, że on tak słodko wygląda.
Czyli co, panowie nie dostaniecie punktu chyba obydwaj.
Nie, no dobra, no.
A to jest decydujący punkt na sam koniec.
Mi nie, mi nie zależy, żeby dostać punkt, tylko żeby wygrać z Maćkiem akurat w tym
Tak, tak.
Ale nie wygrywasz.
momencie. Wygrywam.
Grywa.
Wygrywam.
Chyba.
A, bo ty dwa razy i raz nie zjadłeś wcześniej?
Pierogów, no.
Raz.
Raz i teraz będzie...
No. Teraz będzie drugi.
Znaczy nie wiadomo, czy drugi będzie. Nie wiadomo, ja trzymam kciuki, stary,
A ja nie zjem pierwszy raz.
Faktycznie.
serio, trzymam za ciebie kciuki, wiesz.
Ej, to i tak, yy, no tak, bo w sumie nawet jakbym to zjadł, to Ernest też zje i tak czy inaczej przegrywam.
Znaczy jeden, dwa, trzy. Ej, to fair jest, jeden, dwa, trzy.
I nie ma to sensu.
Cokolwiek nie zrobisz, Maciek, i tak przegrasz. Szachmat!
<laughs>
<laughs> Maciej, pierdnij pięć razy, jeżeli tutaj cię trzymają wbrew twojej woli.
Racji. Czekaj.
Dobra, nie teraz.
Nie, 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 nie!
Nie! Kończymy odcinek!
Odsuń się, odsuń się, idę!
Do jutra o osiemnastej! Cześć!